Witam serdecznie Państwa, Mirosław Arak, Studio Polaków. Znajdujemy się dzisiaj przed Sądem Rejonowym w Warszawie, gdzie odbyła się sprawa przeciwko Gazecie Wyborczej oraz panu Adamowi Michnikowi, tutaj z powództwa pana Sławomira Marczewskiego. Sławku, powiedz nam proszę, co tu dzisiaj miało miejsce.
No, witam serdecznie wszystkich zainteresowanych w ogóle tą sprawą i dziękuję za wsparcie tym, którzy mi pomagają i wszystkim tutaj obecnym, tobie Mirku też, i wszystkim, którzy tutaj się zebrali. Co się dzisiaj wydarzyło? No, dzisiaj był kolejny termin rozprawy, która widzę, że się będzie ciągła jeszcze, nie wiem, dość długo, tak mi się wydaje. Dość długo. <laughs> Dość długo. Co się wydarzyło? Sprawa została odroczona ze względu na brak przyjścia świadków i jeszcze jednym z powodów było to, że sąd w Olsztynie, który zajmował się mną w 2016 roku jako osobą, która jest Bin Ladenem z Małopolski, bo to tak wyglądało, że jestem jakimś terrorystą i tak dalej. Pani mecenas doszukuje się jakichś po prostu dowodów, faktów, które by miały świadczyć o tym, że jestem mimo wszystko ruskim agentem, co jest totalnym absurdem i jakąś zupełnym kuriozum. Pani mecenas twierdzi, że żyjemy w ogóle w państwie prawa, co nam wyszło pod salą, co mnie trochę rozbawiło, bo de facto to prawo działa tak, że Gazeta Wyborcza ma prawo dalej puszczać w internecie informacje o mnie, że jestem ruskim agentem, a ja mam na to wszystko patrzeć bezsilnie, bezradnie i po prostu przestać w ogóle walczyć o swoje najlepiej, tak? Bo oni mają prawo w jedną stronę, ja nie mogę się bronić, a w ogóle wszelkie moje działania i nagłaśnianie tej całej sprawy, pani mecenas stwierdziła, że to jest lansowanie się mojej osoby. To jest jakiś...
Sławku, zeszłym razem jak byłem na rozprawie, to było poruszana kwestia antysemityzmu. Dlaczego atakują ciebie antysemityzmem, a nie trzymają się tutaj przedmiotowej sprawy?
Nie wiem. Sąd zachował się przynajmniej przyzwoicie ze względu na to, że powiedział, że on oceni to, czy te wszystkie wydumki pani mecenas ze strony Gazety Wyborczej, czy będzie brał w ogóle pod uwagę. No bo my możemy mówić o sprawie, nie wiem, ktoś jest jakieś zabójstwo, a będzie mówił o ukradzionym batoniku w sklepie, tak? Będziemy wiązać jakoś to na siłę jedno z drugim, albo jakieś inne połączenie, które jest zupełnie nieadekwatne do danej sprawy, tak? Więc nie wiem, co sąd zrobi, bo to się okaże. No, podobno żyjemy w państwie prawa, demokratycznym państwie prawa, i w ogóle możemy liczyć na jakąś sprawiedliwość i odpowiednie traktowanie. W moim wypadku sprawa się ciągnie już od 2016 roku. Mamy 3 lata. Ile to potrwa? Tak jak u Marka Kubali? 20 lat? Ja nie wiem, no wszystko może przede mną jeszcze, no może będę tutaj za jakiś czas bardziej siwy i może z jakąś brodą.
Wszystko możliwe.
I może będę miał uzębienie zmienione troszeczkę, bo nie wiadomo, co mnie spotka jeszcze w życiu.
Mam jeszcze takie pytanie. Czy składałeś jakieś wnioski do sądu?
A pozwoliłem sobie złożyć taki wniosek formalny o uzasadnienie sądu, że wydaje wyroki w imieniu Rzeczpospolitej. Dzisiaj protokołowaliśmy takie sprawy, że czym jest w ogóle Polska, w jakim imieniu w ogóle no, są wydawane te wyroki, tak? No bo pan Bartłomiej Sienkiewicz powiedział, że żyjemy w państwie teoretycznym, więc go nie ma. Więc właściwie co my tu robimy?
Znaczy, biorąc pod uwagę konstytucję na przykład z 97 roku, no to wiadomo jest, że naród polski jej nie przyjął, prawda? W związku z czym wszystkie sądy, które w chwili obecnej działają, można byłoby powiedzieć, że działają nielegalnie, tak?
No sądy działają teoretycznie, no, można powiedzieć. No tak samo jak mamy, tak taki kolega mi podpowiedział, no mamy Harry'ego Pottera, niektórzy może w niego wierzą, tak? No jest Harry Potter, tak? No wszyscy wiedzą, że jest taki film, jest taki ten i ta rzeczywistość Harry'ego Pottera jest właśnie, można powiedzieć, odzwierciedleniem tego, co się dzieje w sądach. Kwestia tego, kto ma mocniejszą różdżkę.
No dobrze, zostawmy Harry Pottera teraz na boku i powiedz nam proszę o tych wnioskach, które dzisiaj złożyłeś.
No, żeby uzasadnienie sądu, że wydaje wyroki w imieniu Rzeczpospolitej, uzasadnienie ma dotyczyć przedmiotowości sądu w sprawie nie tylko mojej, ale ogólnie orzecznictwa w Polsce. Może ja to
W skrócie.
udostępnimy to potem w internecie, żeby sobie ludzie mogli się z tym zapoznać. No bo o to mi chodzi, że tutaj dałem pewne dowody wypowiedzi Sienkiewicza, przedstawienie legalności, czym jesteśmy naprawdę, w jakim imieniu wydaje sąd i w ogóle w jakim imieniu działa sąd, skoro pan Mateusz Morawiecki powiedział, że Polska jest krajem, który należy do kogoś innego. Jest czyimś krajem, więc w jakich rękach jest sąd?
Znaczy, że ktoś sobie kupił, tak?
No można by tak powiedzieć, no bo dzisiaj w dobie korporacjonizmu i w ogóle tylko żądzy mamony, no to przestaje się wszystko liczyć, tylko się liczy przełożenie na pieniądze. No niestety tak to wygląda. No.
To się z tobą zgodzę. I drugi wniosek?
Drugi wniosek to Z ciekawości, jak się sąd ustosunkuje do tego, ponieważ uczestniczę w takim projekcie odtworzenia monarchii w Polsce.
To znaczy Królestwa Polskiego.
Królestwo Polskie, Federacja Księstw, która została założona jakiś czas temu. Kto jest, tak to się mówi, poszukiwaczem w internecie, to sobie znajdzie te rzeczy. Tam jest odpowiednia konstytucja spisana, no zobaczymy. W każdym razie my jesteśmy, jakby można powiedzieć, administracją. Zresztą Mirku, ty też do tego należysz. I zobaczymy, jak się do tego ustosunkuje nasz kochany sąd, w którym kierunku pójdzie. Mam nadzieję, że nie uzna nas za wariatów, bo my rzeczywiście złożyliśmy pewne oświadczenia i można by powiedzieć, że jeżeli nie ma żadnego sprzeciwu, to możemy robić, co chcemy.
Tak, prawdę mówiąc, w kwestii prawnej to Królestwo Polskie nadal w gruncie rzeczy istnieje. Zostało tylko tak zwanie zawieszone i poprzez okupację tak wprowadzony został nam po prostu inny system.
No właściwie to ja nie wiem, jaki ten system, czy ten system nie był już prowadzony za Kazimierza Wielkiego. Ja się obawiam bardzo tego, że to od Kazimierza Wielkiego się wszystko zaczęło. Ale to może to jest kwestia historii i poszukiwaczy historii. No w każdym bądź razie tam kiedyś wspomniałeś o tym antysemityzmie. No ja na przykład ukończyłem AGH, Wydział Technologia Chemiczna. No i to jest pod imieniem Stanisława Staszica. Czy ludzie wiedzą, kim był Stanisław Staszic, co pisał?
W chwili obecnej myślę, że raczej niewielu.
No właśnie tutaj trzeba drążyć do prawdy, jak Herbert mówił. No, idźmy do źródeł, do prawdy, tak? Z prądem płyną śmieci. No niestety tak to działa w życiu. No. A jak się idzie do góry, to inaczej widać tą perspektywę zupełnie tego dołu, co się tam wyprawia. Jak się wspinamy do góry, do tych źródeł, to inne widoki są, zupełnie inne widoki. Ja zupełnie inaczej widzę świat niż wiele osób. No.
Dobrze, Sławku, do kiedy została odroczona rozprawa?
No, następna rozprawa odbędzie się 15 listopada, bodajże o godzinie 10:30, jak dobrze pamiętam, bo jestem trochę zmęczony tymi kursami, przejazdami. Dziękuję wszystkim tym, którzy mnie wspierają, troszeczkę tam finansowo mi też pomogli. Bardzo dziękuję, bo trzeba z czymś jeździć i trzeba pilnować tego interesu, no bo bez tego nic się nie zrobi. No, dziękuję wam wszystkim za wsparcie, wszystkim tym ludziom, którzy interesują się tą sprawą. Nie tylko Polaków, ale i w ogóle ludziom na świecie, którzy widzą, jakie są szaleństwo manipulacyjne, medialne. Jak ktoś chce wygooglować moje nazwisko, Marczewski Sławomir, to znajdzie mnie nawet i w Moskwie, i w Nowym Jorku. I jestem opisany, że jestem ruskim agentem. Gdzie są te dzięgi, pytam Putina. Gdzie są te dzięgi?
I na tym zakończmy. Sławku, dziękuję Ci serdecznie za rozmowę. Ja dziękuję Państwu spod Sądu Rejonowego w Warszawie. Mirosław Arak dla Studia Polaków. Do zobaczenia.
Dziękuję ślicznie.